Dzień dobry, Rafał Tuszyński, P U B Biznes. Panie premierze, jakie dalsze restrykcje związane z ograniczeniem aktywności gospodarczej mogą zostać wprowadzone, jeśli liczba zakażeń nie będzie spadać i kiedy będą podejmowane dalsze decyzje o ewentualnych nowych obostrzeniach?
Dalsze decyzje będą podejmowane w kolejnym tygodniu. W poniedziałek, wtorek będziemy analizować bardzo dokładnie dane, które będą do nas spływać z poprzednich dni i wtedy będziemy podejmować kolejne decyzje. Mi bardzo podobała się też ta refleksja, o której powiedział pan profesor Horban, że są to środki zapobiegawcze. To są środki zapobiegawcze, które mają doprowadzić do tego, żeby pandemia się nie rozprzestrzeniała. Ale chyba naj, najbardziej istotne jest to, co chcę powiedzieć teraz. Szanowni Państwo, my musimy nauczyć się z tą pandemią jakiś czas żyć. Jaki czas do wynalezienia szczepionki? Kiedy to nastąpi? Tego dokładnie nie wiemy. Słyszymy o pierwszym, drugim, a czasami niestety trzecim kwartale przyszłego roku. A więc niewykluczone, że będziemy się z nią zmagać jeszcze przez co najmniej rok. Być może ona będzie znowu przez jakiś czas w odwrocie. I co wtedy? Wtedy powinniśmy utrzymać pewne zasady sanitarne, wracając do życia, wracając do życia gospodarczego w taki sposób, jak wówczas epidemiolodzy nam zalecą. Czyli musimy potrafić uczyć się żyć, pracować w tym reżimie sanitarnym, który funkcjonuje. Czyli dystans, warunki sanitarne, higieniczne, noszenie masek, wszędzie noszenie, noszenie masek. Jest pytanie, dlaczego czasami na ulicy, jak nikt nie idzie, na, na, spaceruje sobie ktoś chodnikiem, czemu trzeba nosić maskę. Co chwilę, szanowni państwo, wchodzimy albo do sklepu, albo do tramwaju, do autobusu, albo spotykamy się z grupą osób i wtedy nie zakładamy tej maseczki, więc to jest dlatego takie potrzebne, żeby ten obowiązek był powszechny i żeby był wykonywany, egzekwowany wobec wszystkich. To niezwykle ważne, żeby tych kolejnych obostrzeń nie było, o które pan redaktor pytał, lub żeby były one na tyle łagodne, żeby sklepy, galerie handlowe, zakłady usługowe, zakłady rzemieślnicze, zakłady produkcyjne, eksportowe, żeby inwestycje mogły być prowadzone tak, aby gospodarka cały czas działała. Dzisiaj działa, jest, mamy wyniki jedne z najwyższych w Europie, ale oczywiście jest recesja, jest bardzo trudna sytuacja gospodarcza. Stąd od naszej dyscypliny społecznej zależy również kształt życia gospodarczego. Stąd tak gorąco apelujemy o przestrzeganie tych zasad wobec środków zapobiegawczych, o których dzisiaj mówiliśmy.